Słuchajcie, ja jestem Rost, a to jest Rost News. A w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o dwóch skinach, które wygrały Supercell Make'a, porozmawiamy sobie również o Nani, czyli zadymiarzu, który zbliża się do naszej gry, oraz porozmawiamy sobie też trochę o Jessie, czyli chińskim skinie. I nie tylko, także oglądajcie do samego końca. Standardowo, jeżeli wy macie jakieś newsy, które mógłbym zaprezentować w kolejnym odcinku z Rost News dotyczące Brawl Stars czy też innej gry, to wysyłajcie mi je na Instagrama. Linka do Instagrama znajdziecie na dole w opisie, więc serdecznie was tam zapraszam. Tam wysyłacie mi w wiadomości prywatnej wasze wiadomości. Oczywiście, jeżeli jesteście nowi na kanale, to zachęcam was teraz do zostawienia suba, klikając ten czerwony guzik. Ścigamy się z pandą, kto pierwszy wbije sto pięćdziesiąt tysięcy widzów. Jak na razie panda prowadzi, więc klikajcie w ten czerwony guzik, może go dogonimy. Przy okazji pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę, no i wpadajcie na mój drugi kanał Rost C S G O, wrzucam tam fajne tryby w C S-ie, na przykład The Binding of Isaac w C S G O. Linka do fi-, tego filmu, o którym teraz mówię, w prawym górnym rogu ekranu znajdziecie. A teraz co? Zaczynajmy! Zacznijmy sobie od najnowszego tweeta naszego Brawl Starsa, a mianowicie Brawl Stars Polska zatweetowało, że B B i B, czyli bohater czy czarny charakter. Gratulujemy zwycięzcom konkursu Supercell Make. Konkurs Supercell Make został rozwiązany i wiadomo, kto wygrał konkurs na najładniejszego skina zrobionego przez społeczność graczy. Najpopularniejsze dwa pomysły, które wygrały ten konkurs, zostaną zrealizowane i te oto dwa skiny zostaną wprowadzone do naszej gry. Jest to skin Zombie Bibi pochodzący od Kenta dwa D oraz arcywróg B pochodzący od Mike'a Blue G. Są to naprawdę dwa fajne skiny. Według mnie skin do Bibi to jest taki czarny charakterek, który jest no całkiem spoko. Natomiast jeżeli chodzi o skin do B, to ten skin według mnie jest, e, ładniejszy, mi się on bardziej podoba. Jest taki czarno-biały i to jest w ogóle taki niestandardowy. Takich klimatów jeszcze nie było w grze, więc jestem w sumie ciekaw, jak on w gierce będzie się prezentował, bo tutaj jeszcze do końca nie wiemy. Kolejna ciekawostka, jaką wam mam do zaprezentowania, to jest pojawiający się w Hongkongu banner z Brawl Stars. Tego jeszcze nie widzieliśmy i tego chyba nikt z was nie widział, ale rzeczywiście Supercell zaczął reklamować się na banerach i między innymi taki jeden banerek znajduje się w Hongkongu. Ale nie bez powodu jest taka tutaj informacja, ponieważ Brawl Stars ma pojawić się na chińskim rynku i dla użytkowników pochodzących z Chin będzie do zdobycia chiński skinek Jessie. Ten skin nie jest oficjalnie potwierdzony, są to informacje pochodzące z takich ala przecieków, z filmów pochodzących z zagranicznych kanałów na YouTubie. I z tych filmów wiemy, że owy skin będzie dosyć podobny do Brocka, będzie to skin do Jessie, taki kolory czerwone i będzie on dla użytkowników chińskich, którzy zarejestrują się w Brawl Stars z chińskich serwerów. Więc jeżeli jakiś tutaj Januszek myśli sobie, żeby a no dobra, to zmienię sobie w Polsce lokalizację na chińską i zdobędę tego skina, no to nie zadziała wam to, ponieważ jeżeli skin będzie tylko i wyłącznie do zdobycia na chińskich serwerach, to tylko na chińskich serwerach będzie do zdobycia. Oczywiście, czy tak będzie, to nie jest wiadomo, jest to tylko moja teoria, że prawdopodobnie Tak będzie, no bo w sumie to by miało trochę sensu. Jednak jeżeli będzie dostępny dla wszystkich, no to będzie naprawdę fajnie i trzymam kciuki, że tak będzie, że będzie do zdobycia ten skinek właśnie dla wszystkich użytkowników, nie tylko dla tych pochodzących z Chin, ale również dla nas, dla Polaków oraz dla innych ludzi na całym świecie. No bo wtedy w sumie byłoby fair, jakby każdy dostał po prostu tego skina. Bo jak pewnie wiecie, często zdarza się w grach, że Chiny są jakoś wyróżniane, na przykład w Fortnite tak jest, że Chiny dostają różne fajne prezenty, których my niestety nie dostajemy. Więc mam nadzieję, że w przypadku Brawla nie będzie tak samo i tutaj będą dla nas fair i dostaniemy to samo co oni. Dalej, na zagranicznym YouTubie pojawiły się filmy dotyczące Naniego. Mamy sporo informacji na jego temat, ale oczywiście nie są to potwierdzone informacje, więc wszystko, co tutaj mówi, nie musi się spełnić. Wiemy z tych informacji, że Nani jest jakości epickiej. Naniego gameplay jest pokazany na zagranicznych kanałach, więc tutaj wam pokażę jakiś urywek, mam nadzieję, że nie zapomnę. Jego atak to trochę taki miotacz, bo może wymierzać sobie odległość i ogólnie informacje na temat Naniego dostałem od Bambama, więc bardzo serdecznie pozdrawiam. I przy okazji powiem wam, że ult tej oto postaci to jest taka jakby głowa Tika, ale można nią sterować, więc jest to naprawdę epickie. Do tego wybucha ona po czasie, więc no niestety nie możemy biegać bez końca nią i jest szybsza z czasem, więc można powiedzieć, że tak jakby się rozpędza. Nie można jej niestety hamować, tylko skręcać na boki. No i gadżet to jest takie ala teleportowanie się do główki, więc coś taki ala ośm bit, więc mi tutaj się to naprawdę podoba. Do tego, jeżeli chodzi o nazwę postaci Nani, to wiemy przez wpadkę Supercella, ponieważ Supercell przypadkiem umieścił Naniego w zadaniach karnetu zadymiarskiego w naszym Brawl Stars i dzięki temu zaczęły pojawiać się pierwsze informacje na temat nowego zadymiarza, który w grze pojawi się właśnie w czerwcu, bo o tym mówili na Brawl Talku oraz kilka jego umiejętności, o których tutaj mowa, również na tym Brawl Talku jest zaprezentowane. Do tego, kochani, zbliża się do naszego Brawl Stars Championship. Tak jest, kolejny Championship. Prawdopodobnie szóstego czerwca, ale nie jest to jeszcze potwierdzone info, ale w sumie można powiedzieć, że tak zawsze jest, ponieważ albo w pierwszą, albo w drugą sobotę miesiąca zawsze, ale to zawsze taki championship się pojawia. Przynajmniej było tak do tej pory i myślę, że raczej to się nie zmieni. Przy okazji w tym miejscu chciałbym was zaprosić na mojego Discorda, Tosty Rosta. Tam na tym Discordzie Tosty Rosta nie tyle co można ze mną pogadać, ale jest kanał ogłoszenia Brawl Stars i tam nasz bocik wysyła najnowsze informacje dotyczące Brawl Stars pochodzące z Twittera Brawl Stars Polska, więc dużo fajnych rzeczy można się dowiedzieć i dostaniecie wtedy powiadomienie, że coś ciekawego się zmieniło. Więc jeżeli chcecie być na bieżąco z newsami, no to ogłoszenia Brawl Stars na moim Discordzie, ewentualnie na Instagramie przeglądajcie moje relacje, bo tam też wrzucam wam jakieś ciekawostki, newsy, wpadki i tak dalej z naszego Brawl Starsa.
Również na Twitterze Brawl Stars Polska pojawił się poradnik, jak narysować Spike'a krok po kroku. Krok pierwszy, narysuj twarz naszego Spike'a. Krok drugi, dodaj mu głowę. Krok trzeci, kolce i linię ciała. Krok czwarty, spodenki i nogi. Krok piąty, na koniec ramiona. I krok szósty, spersonalizuj Spike'a. I teraz w sumie wpadłem na taki fajny pomysł, także mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu. A mianowicie organizuję dla was konkurs, kto narysuje najlepszego Spike'a. Konkurs ten będzie organizowany na Instagramie, także zasady są proste. Bierzecie sobie kartkę papieru lub robicie to na komputerze, rysujecie sobie Spike'a, podpisujecie, że jest to dla Rosta, czyli żebym wiedział, że to nie jest jakiś Spike, którego bierzecie z neta. Następnie, kochani, bierzecie kolejną super rzecz, a mianowicie wrzucacie to na relację na Instagramie i oznaczacie mój profil, czyli małpa rost podłoga T V i najlepsza osoba, najlepszy rysunek Spike'a wygrywa wspólny odcinek ze mną. Oraz dodaję do znajomych w Brawl Stars, jeżeli tak by się okazało, że dana osoba, która to wygra, jeszcze mnie ma mnie w znajomych. Więc myślę, że pomysł jest całkiem spoko, jeżeli lubicie rysować, to będzie dla was czysta przyjemność i myślę, że nagroda jest również całkiem spoko. Z oficjalnych newsów pochodzących z Brawl Stars Polska, z ich Twittera, wiemy również, że wczoraj, no w sumie widzieliśmy to w grze, ale wczoraj do gry wszedł strażnik Rico, który strzela do przeciwników z magicznej lampy. Gdyby mógł, to jakie życzenie mógłby dla was spełnić? Takie oto pytanie zadało Brawl Stars Polska. Także dajcie znać na dole w komentarzu, jakie jest wasze życzenie. Postaram się spełnić kilka waszych życzeń z komentarzy, także piszcie swoje życzenia na dole w komentarzach. Kilka życzeń wam pospełniam. Zabawimy się w magicznego strażnika Rico. A teraz zaprezentuję wam pracę graficzną tego tygodnia pochodzącą z Reddita Brawl Stars. Mianowicie w tym tygodniu najpopularniejszą pracą graficzną jest wykonany łopata naszego Mortisa. Co ciekawe, jest to łopata wykonana w jakimś programie, wygląda trochę jak zabawka, dosyć bardzo realistycznie i mi osobiście naprawdę się podoba, ponieważ wygląda no dosyć epicko. Zresztą sami się przyjrzyjcie, jak ona wygląda. Jest to naprawdę ładne. Jakbym miał oceniać tego arta od jeden do dziesięciu, to dałbym tutaj dziesiątkę, ponieważ naprawdę mi się to podoba. A wam oceniajcie na dole w komentarzach. A więc co, w tym filmie to było na tyle, jak wam się podobało, to zostawcie tutaj łapeczkę w górę, jak jesteście nowi na kanale, to klikajcie w ten czerwony guzik, aby stał się szary, a jeżeli chcecie dołączyć do elitarnej grupy wspierających, to klikajcie w niebieski guzik, aby wesprzeć mój kanał. Przypominam, że każdego wspierającego dodaję do znajomych w naszym Brawl Stars. I tutaj taka informacja, a mianowicie na moim Discordzie Tosty Rosta startuje rekrutacja na moderatora, na moderatora na YouTubie do streamów. Także jeżeli ktoś chciałby, ma czas i chciałby ogarniać mi na streamach moderację, być moderatorem, moderować mi na streamie, to serdecznie zapraszam na Discorda Tosty Rosta. Tam na dniach, prawdopodobnie w weekend, pojawi się rekrutacja i będzie można w niej wziąć udział, zgłosić się i być może, kto wie, ty, ty dostaniesz moda na moim YouTubie.
A z informacji najnowszych z Brawl Stars to by było na tyle. Jak macie kolejne informacje, to pamiętajcie, żeby na Discorda mi je wysyłać. Ja na pewno będę sprawdzał te wiadomości i też jakieś informacje, newsy będę wstawiał na moim story na Instagramie. A my widzimy się już jutro o godzinie dwunastej w kolejnym materiale. Także trzymajcie się, no i hej!
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear.